Moi drodzy, witam Was wszystkich na moim kanale. W dzisiejszym filmiku chcę porozmawiać o uchodźcach z Ukrainy, przez to, że to jest bardzo popularny temat ogólnie w komentarzach na moim kanale. Bardzo dużo Polaków pisze mi na ten temat wiadomości, też dostaję wiadomości na Instagram, na mail, także w dzisiejszym filmiku chcę o tym porozmawiać. Niestety, ale dużo Polaków mi napisało bardzo negatywnych opinii o Ukraińcach. Opisywali bardzo negatywne sytuacje, które się z nimi zdarzyli. I naprawdę jest mi niezmiernie przykro, że niektórzy uchodźcy tak się zachowują. To jest naprawdę dla mnie też przerażające. Na przykład też dostałam taki komentarz, że do pani fryzjerki przyszła Ukrainka i po tym, jak jej zrobili fryzurę, powiedziała, że nie będzie płacić za usługę i poprosiła, żeby fryzjerka napisała do urzędu i niby urząd zapłaci za tą usługę. Ona powiedziała, że była po prostu przerażona taką odpowiedzią, byłam zaskoczona, po prostu nie oczekiwała, że w ogóle człowiek może takie coś wymyślić i szczerze, jak usłyszałam taką historię, to sama się przeraziłam, na ile niektórzy ludzie naprawdę bezczelne, naprawdę wykorzystują innych ludzi, tak, ciężką sytuację, która teraz jest. Też dużo Polaków mi pisze w komentarzach o tym, że na ich osiedlach często Ukraińcy rozrabiają, zostawiają śmieci, krzyczą na całe osiedle, robią awantury, włączają muzykę. Lub też często dostaję takie komentarze, że nagraj coś dla jakby swoich, dla Ukraińców, tak jakiś filmik, żeby normalnie się zachowywali, przecież to są ludzie tak twojej narodowości, ale szczerze to myślę, że tacy ludzie tak są w każdej narodowości i myślę, że nawet jeżeli coś nagram, to i tak nic im nie da. I też zauważyłam, że na przykład do mnie często piszą tak, że wy jesteście tacy, wy, tak, że niby to dotyczy mnie. Ale też uważam, że ludzie jakby takie jak ja na przykład, tak, którzy dawno już mieszkają w Polsce, którzy przyjechali jeszcze do tego, jak się zaczęła wojna, pracują, tak, płacą podatki, tak, i ogólnie prowadzą tutaj życie. Ciężko zapracowali sobie też na takie życie, tak, i uważam, że jakby często oni też dostają takie negatywne komentarze lub obrazy.
Nie zasługując na to, tak, bo tak naprawdę no, nie korzystają oni z żadnej pomocy, pracują sobie, żyją normalnie. Są Ukraińcy, którzy naprawdę nie zasługują na to, żeby mieszkać w Polsce. I dużo osób z Ukrainy naprawdę zachowuje się przerażająco. Ja też to widzę czasami, chociaż u mnie na osiedle w Warszawie mieszkali bardzo mili ludzie. Nie widziałam takiej jakiejś przykrej sytuacji lub na osiedlu, lub żeby tam ktoś, nie wiem, wyłączał głośną muzykę, dziwnie się zachowywał i tak dalej. Ale ogólnie czytam bardzo dużo komentarzy negatywnych i rozumiem, że jednak ludzie spotykają się z takimi niemiłymi osobami z Ukrainy. I też oczywiście proszę zrozumieć, że to przyjechali nie tylko ludzie tak wykształceni lub tylko te, kto tam chcieli pracować, tylko że też dużo ludzi przyjechało tak naprawdę różnych, tak. Oczywiście rozumiem taką złość, tak, do Ukraińców, do uchodźców, ale też jakby proszę zrozumieć, że naprawdę ludzie są różni. Może czasami trzeba popatrzeć to tylko na tą osobę konkretną, tak, i nie uogólniać, tak, że to znaczy, że wszyscy są tacy. Tylko że uważam, że może czasami trzeba pomyśleć tak, że aha, jeżeli ta osoba zrobiła konkretna, to znaczy, że konkretnie ta osoba zrobiła źle, nie zachowuje się dobrze. I szczerze też jestem przeciwko takich osób i z chęcią uważam, że jeżeli nie umiesz zachowywać się dobrze w kraju, który tobie dał naprawdę bardzo dużo możliwości, a najważniejsze to po prostu bezpieczeństwo, tak? Często ludzie też dostali dach nad głową, także oczywiście uważam, że to trzeba szanować, doceniać to, dziękować za taką pomoc, a nie jakoś roszczeniowo się zachowywać, bo czytam w komentarzach właśnie to słowo jakby jest bardzo popularne w moich komentarzach, jeżeli ktoś pisze o Ukraińcach i używają to słowo, że są roszczeniowi. I czasami naprawdę trafiają się takie osoby, ale też ja widzę, jak dużo ludzi naprawdę znalazło pracę, nawet ludzie, którzy mają dzieci małych i tak starają się, matka, tak, bo ogólnie tutaj większość oczywiście matek z dziećmi, starają się jakoś znaleźć im żłobek lub szkołę, w ogóle znaleźć ten czas, żeby jednak pójść do pracy, może nie na cały etat, tak, ale ogólnie pracować. Bardzo dużo ludzi naprawdę się stara. Dużo ludzi też zauważyłam wraca na Ukrainę w miastach, gdzie jest mniej więcej już bezpiecznie, jeżeli można tak powiedzieć, na daną chwilę. To też zauważyłam, że ludzie wracają.
Ale oczywiście też dużo ludzi jest w Polsce i w innych krajach. Też często mi piszą w komentarzach takie pytanie, dlaczego na przykład Ukraińcy nie jadą do miast, w których jest bezpiecznie, na przykład do Lwowa, na zachód Ukrainy, a tylko jadą na przykład do Polski. No to jest przez to oczywiście, moi drodzy, że no nie jest tam bezpiecznie, tak? Może być tak, że dzisiaj jest bezpiecznie, a potem oglądam newsy i piszą, że na przykład na zachodniej Ukrainie spadło tam 10 bomb na przykład w jeden dzień. I to nie jest tak, że tam jest na 100% bezpiecznie. Jednak kraj jest objęty wojną i niektórzy ludzie po prostu się boją tego, że w tej lub innej części Ukrainy zaczną jakby bardziej strzelać i już po prostu nie zdążą wtedy wyjechać, uratować siebie, swoje rodziny. Oczywiście rozumiem taką czasami złość, tak, do uchodźców, chociaż oczywiście widzę, że bardzo dużo ludzi pomaga do tej pory i naprawdę mają taki żal, współczucie. Także jeszcze raz, moi drodzy, dziękuję za każdą pomoc dla Ukrainy, dla Ukraińców. Naprawdę doceniamy to. I jeszcze raz powtórzę, że jest mi niezmiernie przykro, że niektóre osoby tak lub inaczej się zachowują, że niektórzy po prostu nie szanują tego, co oni dostali. Zachowują się nie w zbyt normalny sposób. Jest mi za nich wstyd. I mam nadzieję, że po prostu tacy ludzie lub się zmienią, lub po prostu wrócą do siebie do domu. Bo też uważam, że Polacy i Polska na to nie zasługują. Moi drodzy, dziękuję wszystkim, kto obejrzał ten filmik do końca. Oczywiście zapraszam do oglądania innych filmików na moim kanale. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mój kanał, to będzie mi bardzo miło, jeżeli to zrobicie. Buziaczki, do zobaczenia już w następnych odcinkach. Pa, pa!